Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Tech Newsie. Newsie, który pewnie dla wielu osób będzie całkiem, całkiem dobrym newsem, ponieważ wychodzi na to, że Nvidia się łamie, łamie się po raz kolejny pod naciskiem opinii, można powiedzieć publicznej albo gamingowej, tudzież klienteli, jeżeli chodzi o ilość pamięci V RAM w swoich kartach z serii czterdzieści sześćdziesiąt, bo wygląda na to, że nie będziemy mieli tam e, tylko osiem gigabajtów, ale dostaniemy też wariant szesnastogigabajtowy, konkretnie w czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Cóż, chyba będzie warto zaczekać do lipca na tą kartę i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. E, więc e, dajcie znać, czy to jest dobry pomysł. Na, na szynie sto dwadzieścia osiem bitów, więc przepustowość dość wąska, ale zawsze większa ilość pamięci V RAM. Powiem Wam szczerze tak, zastanawiam się, na ile to jest łamanie się Nvidia, a na ile to jest jakiś tam z góry przewidziany plan, ale wydaje mi się raczej, że ten pierwszy podpunkt, czyli łamanie się Nvidia, jest no jakby tym głównym powodem, ponieważ jakby zrobienie z karty ośmiogigabajtowej, szesnastogigabajtowej w, w procesie produkcyjnym dla producenta to jest, to jest pryszcz. W ogóle teraz zrobiło się bardzo modne modowanie kart graficznych. Całą masę newsów widzę i to w ciągu ostatniego miesiąca, gdzie do trzydzieści siedemdziesiąt, do, do R X sześć tysięcy chyba osiemset są dodawane kości RAM, podmieniane, zwiększana ilość pamięci V RAM. I dzięki temu uzyskują ludzie dużo, dużo, znaczy takie, no dużo, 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 dużo lepsze wyniki, może nie, ale znacząco lepsze wyniki na kartach graficznych i wygląda na to, że taki modding kart graficznych zaczyna być naprawdę warty e, uwagi i to mi się podoba, bo coś się dzieje w tym takim, jeżeli chodzi o rozwijanie sprzętu, e, o takiego jego upgrade'owanie, jak już macie w ramach jednego komponentu, e, coś się zaczyna w tej kwestii dziać, bo jest to dość skostniały temat z tego względu, że wiecie, kiedyś podkręcanie procka faktycznie robiło robotę. Dzisiaj, no sorry, ale wykręcenie jakiegokolwiek procka o te dwieście megaherców, no dobra, możemy się pojarać benchmarkami, że mamy troszeczkę więcej punktów. jeden F P S, dwa, może nawet trzy więcej w grach. Różnie bywa. Dogorywuje generalnie to całe podkręcanie procesorów przez to, że już z fabryki wyjeżdżają tak wyżyłowane, że to masakra. No a taki modding kart graficznych, gdzie wiecie, samo podkręcanie kart graficznych też niewiele daje. Okej, Sumarycznie podkręcając proces, podkręcając kartę graficzną, podkręcając RAM, gdzie paradoksalnie, znaczy może nawet nie paradoksalnie, ale faktycznie to podkręcanie RAMu jeszcze w dzisiejszych czasach może dawać najwięcej. najwięcej. No, jest powiedzmy nie tak mocno miarodajny. Jak ten procent składany zrobimy, to faktycznie mamy w końcu jakiś zauważalny wynik, ale pojedynczy komponent niewiele nam daje. A takie podmienienie pamięci V RAM, wydaje mi się, że dla ludzi, którzy to ogarniają, to robi się całkiem fajna przestrzeń na modding, więc wszyscy ci, którzy mają umiejętności elektroniczne, żeby coś takiego ogarnąć, weźcie to naprawdę pod uwagę, bo to może być naprawdę ciekawy case. Pytanie, czy też taka gra będzie o tyle warta świeczki, że wiecie, nie lepiej na przykład, skoro, nie wiem, tak już teoretyzuję, a zaraz przejdziemy do tej czterdzieści sześćdziesiąt Ti, przepraszam, że tak się rozwlekłem z tym wstępem. E, czy na przykład robienie takiego moddingu za pięćset złotych będzie warte, bo za pięćset złotych można na przykład mieć wyższy model i de facto ta moc, którą my uzyskamy poprzez większą ilość pamięci V RAM, no tak naprawdę nie będzie tak duża, jak uzyskamy poprzez włożenie tych pięciu stów w wyższy model, więc no też to może być pod tym kątem zupełnie niemiarodajne, ale przynajmniej jest ciekawie. No i tak samo w, w przypadku czterdzieści sześćdziesiąt Ti, no jeżeli tam są, a podejrzewam, że tak to wygląda, jest tam osiem kości po jeden gigabajt, mogą być cztery kości po, kości po dwa gigabajty, no ale jeżeli są cztery kości po dwa gigabajty, to podejrzewam, że jest miejsce na kolejne cztery kości, więc albo Nvidia w procesie produkcyjnym dolutowuje dodatkowe cztery kości pamięci RAM, albo podmienia te jednogigabajtowe na dwugigabajtowe. Szyna się zgadza, więc można to w stosunkowo łatwy sposób zrobić, zwłaszcza że oni jeszcze robią kody do tego, więc sobie zakodują to, że faktycznie sterownik tej karty graficznej ma czytać bez problemu tą kartę w wersji szesnastogigabajtowej i voilà, problem z głowy, skoro nawet moderzy są w stanie to zrobić. I taka karta rzekomo według przecieków ma trafić w lipcu do em, sprzedaży i na rynki. No, powiem Wam szczerze, całkiem, całkiem obiecująco to wygląda, z tego względu, że moim zdaniem czterdzieści sześćdziesiąt Ti, i o tym też Wam już od dłuższego czasu mówię, będzie kartą raczej średnią, e, średnio udaną, nie dość, że drogą, to jeszcze nie przynoszącą jakiegoś relatywnie dużego wzrostu wydajności. osiem giga, które w tym momencie jest naprawdę mocno ciśnięte e, przez całą społeczność graczy. Wydawało się jeszcze niedawno, że osiem giga w pamię- pamięci V RAM w kartach graficznych będzie wystarczające, ale uwaga, dlaczego nie? Bo to, co ja powtarzam, jeżeli chodzi o sprzęt, powtarzałem to kiedyś bardzo mocno w, przy-, w, jeżeli chodzi o procesory, więc pewnie część z Was to pamięta. Ale to samo możemy zrobić, jeżeli chodzi o V RAM. Patrzmy na konsolę i jaki tam jest konfig. I pod taki konfig są pisane gry w większości, bo one się w większości sprzedają na konsolę. Chcąc nie chcąc, nasz, e, nasza zajawka, czyli rynek P C, no globalnie, jeżeli chodzi o gaming, jest traktowany no raczej, raczej poniżej konsol. Konsole są priorytetem. Natomiast e, konfiguracja konsol jest znana. osiem rdzeni, szesnaście wątków, jeżeli chodzi o procesory. I pod taki setup głównie są gry optymalizowane. Dlatego Ryzen siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D jest taki świetny. osiem rdzeni, szesnaście wątków, a reszta to jest cache, reszta to są e, taktowania i tak dalej, i tak dalej. Większa ilość rdzeni już się tak spektakularnie nie skaluje. Ona oczywiście da nam jakąś wartość dodaną z tego względu prostego, że e, no, mamy procesy w tle, nie jak na konsoli, tylko to jest P C, gdzie dużo tych rzeczy mieli się w tle, e, kiedy my sobie gramy. I dlatego też Intel stawia na osiem rdzeni mocnych w tych najmocniejszych prockach i dokłada tylko i wyłącznie rdzenie słabe. osiem rdzeni do ogarnięcia gier, rdzenie słabe do ogarnięcia procesorów, procesorów, procesów w tle i pamięć V RAM, gdzie konsole mają szesnaście gigabajtów tej pamięci i pod taką ilość pamięci jest system optymalizowany. Co prawda jest to pamięć współdzielona, nie jest to tak jak w przypadku kompa, gdzie mamy RAM plus pamięć graficzną, no ale dlatego w grach jest kład-, kładzie się nacisk na właśnie wykorzystywanie tej pamięci V RAM, e, poprzez kartę graficzną, prowadzenie tego strumienia danych i poprzez pamięć właśnie karty graficznej, e, w konsoli jakby układu graficznego. I podobnie możemy rzucić sobie okiem tutaj na specyfikację w P C-tach, że tak naprawdę takim najlepszym, najlepszą ilością pamięci V RAM będzie szesnaście giga. Tutaj akurat te szesnaście giga to nie dlatego, że Nvidia pomyślała, e, to, co ja teraz mówię, na zasadzie czekajcie, w konsolach jest szesnaście giga, więc damy w trzydzieści sześćdziesiąt Ti szesnaście giga, będzie jak w konsolach, ale będzie zarąbiście. Nie, tutaj to wynika z prostego względu przeskalowania z wersji, em, z wersji szesnaście, z wersji osiem na szesnaście, jakby po prostu to się skleja, nie? Ciężko zrobić dwanaście giga. Podobnie jak, e, trzydzieści sześćdziesiąt wyszła w wersji dwanaście giga, ale wyszła też w wersji okrojonej sześciogigabajtowej, bo to po prostu tak się skaluje dwukrotnie, jeżeli chodzi o pamięć. To jest zależne od szyny danych.
No więc, em, okej, może niekoniecznie musimy mieć to szesnaście gigabajtów pamięci V RAM, ale to osiem już jest niestety zbyt małą ilością pamięci do grania w cztery K, bo do grania w Full H D, do grania w tysiąc czterysta czterdzieści p, gdzie te jakby, em, tekstury nie są takie ciężkie, no to cały czas to jest spoko. Ale jak już chcemy grać w cztery K, no to przy nowych tytułach Hogwarts Legacy, Jedi Survivor, no to już karty nawet najwydajniejsze klękają. Ok, Jedi Survivor jest spieprzona, mm, optymalizacja, ale tak czy inaczej, nawet jeżeli ta optymalizacja będzie poprawiona, no to pamięć V RAM nadal będzie łykana w ilościach gigantycznych. Więc, e, no to osiem giga jest trochę memem już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To nie jest tak, że jeżeli teraz macie kartę serii trzy tysiące, dwa tysiące, R X sześć tysięcy, pięć tysięcy z taką ilością pamięci V RAM, to musicie załamywać ręce. Nie, bo tak jak mówię, no do grania w Full H D w tysiąc czterysta czterdzieści p to jest ok. Ale jeżeli gry już chcą aspirować do bycia nowoczesną technologią, to jednak muszą tej pamięci V RAM dostarczać więcej. No i teraz pytanie, czy w ogóle czekać na czterdzieści sześćdziesiąt Ti w maju, czy w ogóle skipnąć to zupełnie i czekać do lipca na e, czterdzieści sześćdziesiąt Ti wersji dwunastogigabajt, e, szesnastogigabajtowej, przepraszam. No, to jest ciężkie pytanie, ale, ale ja osobiście, jeżeli miałbym kupić kartę graficzną, e, czterdzieści sześćdziesiąt Ti, to już bym się powstrzymał i poczekał faktycznie do tego lipca, bo to równie dobrze ta karta może nie wyjść, może się nie ukazać, w ogóle może to być tylko i wyłącznie plotka, faktycznie może tak być. Ale jeżeli miałaby się pokazać, to będzie na pewno dużo bardziej atrakcyjna od zwykłej czterdzieści sześćdziesiąt Ti. E, moim zdaniem może nawet finalnie skończyć się tym, że będzie atrakcyjniejsza od czterdzieści siedemdziesiąt. No to by było trochę kuriozum, ale faktycznie mogłoby się tak skończyć, chociaż nie do końca. Wiecie, to nie tak, że czterdzieści sześćdziesiąt Ti w wersji szesnastogigabajtowej wyprzedzi czterdzieści siedemdziesiąt, bo tego nie zrobi, em, ale jednak, y, skróci ten dystans i wydaje mi się, że będzie jakby znacząco wydajniejsza od zwykłej czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy jest to dobry ruch ze strony Nvidii, czy raczej nie. E, no, dla mnie jest to dobry ruch. Pytanie, jak to się skończy, jeżeli chodzi o wycenę, bo coś czuję, że niestety może być pod tym względem nie tanio w wersji szesnaście gigabajtów. Niestety. Podejrzewam, że przez spadki cen na czterdzieści siedemdziesiąt w okolicy tych dwa tysiące dziewięćset, przyjmijmy, albo równych trzech tysięcy, czy czterdzieści sześćdziesiąt Ti zostanie wycenione na około no, no, dwa sto, dwa dwieście, a czterdzieści sześćdziesiąt Ti w wersji dwunastogigabajtowej e, wbije się w tą lukę gdzieś pomiędzy i zostanie wycenione na dwa i pół do dwa tysiące sześćset złotych. Tak bym to widział. Jeszcze raz dajcie znać, co o tym myślicie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. No i widzimy się w kolejnym filmie, który już jutro. A ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.